Żyjemy w czasach tak głośnych, że cisza zaczyna przeszkadzać. Biegamy z miejsca na miejsce, zbyt zajęci, zbyt rozproszeni, połączeni ze wszystkim oprócz tego, co naprawdę ważne. I nieświadomie odsuwamy Jezusa na bok. Nie z powodu złośliwości, ale z powodu zapomnienia. A kiedy przychodzi ból, kiedy pustka krzyczy, uświadamiamy sobie, brakowało Jego. Pomódlmy się. Panie Jezu, przebacz mi, że tak wiele razy Cię ignorowałem, że zostawiałem Cię czekającego, podczas gdy ja biegałem za wszystkim, oprócz Twojej obecności. Ile razy próbowałem wszystko rozwiązać sam, swoją siłą, swoimi planami, swoimi pewnościami. Ale dziś rozumiem, bez Ciebie nic nie ma sensu. Bez Ciebie wszystko ciąży, wszystko męczy, wszystko się rozpada. Wejdź naprawdę do mojego życia, Panie. Nie tylko w nagłych modlitwach, ale w każdym szczególe mojego dnia. Naucz mnie słuchać Ciebie, nawet gdy świat próbuje mnie ogłuszyć. Naucz mnie iść za Tobą, nawet gdy droga wydaje się ciemna. Jeśli słuchasz teraz tej modlitwy, napisz w komentarzu swoje imię albo imię osoby, która potrzebuje obecności Jezusa. Zrób to z wiarą, jako gest oddania. Jezu, dotknij każdej osoby, która tu jest. Dotknij każdego imienia zapisanego z nadzieją. Odwiedź zmęczone serca, niespokojne umysły, zranione dusze. Przynieś światło tam, gdzie była tylko ciemność. Przynieś pokój tam, gdzie był tylko strach. Przynieś życie tam, gdzie wszystko wydawało się stracone. Nie chcę już więcej Cię ignorować, Panie. Chcę iść z Tobą, dzień po dniu, krok po kroku, bo z Tobą nawet cisza staje się pocieszeniem, a nawet łza staje się modlitwą. Amen.